Zmienia się oblicze władysławowskiego portu, mimo że jeszcze na dworze zima, to prace trwają na całego. Poprosiliśmy panią prezes Szkunera o to, żeby poinformowała nas o tym, jakie prace są aktualnie prowadzone.
Na terenie portu e, zmienia się krajobraz, zarówno po stronie stoczni, jak i połowów i przetwórstwa. E, niektóre budynki już no, przestały istnieć, zostały wyburzone. Tak jak mówię, na stoczni i po stronie przetwórstwa. Ostatnio został wyburzony budynek dawnej smażalni. Jest to teren niezbędny nam na przeznaczenie pod własną działalność związaną z magazynowaniem opakowań.
No właśnie, pani prezes, przy stoczni również wyburzono starą narzędziownię. Co tam w tej chwili powstanie?
W tej chwili w okolicach starej narzędziowni będzie stała hala namiotowa, czyli ten duży obiekt, który pozwoli nam prowadzić prace remontowe wtedy, kiedy będą niekorzystne warunki atmosferyczne.
No i zmieniła się jeszcze jedna rzecz. Droga równoległa do torów.
Tak, Państwo widzicie, wzdłuż torów kolejowych w tej chwili jest modernizowany odcinek drogi. Za chwilę będzie też powstawał między drogą a lokalnym centrum łącznik, także zmienia się. Jeszcze chwilę i no nie poznamy, tak? Jak będziemy wjeżdżać i wchodzić na teren portu, to będzie zupełnie inne miejsce.
Prace trwają i wszystko wskazuje na to, że pod koniec maja wszystkie obiekty będą już otwarte i gotowe do użytku.